Cześć! Ja i mój chłopak chcemy Wam pokazać prosty przepis na kotlety mielone. Do tego ziemniaczki z buraczkami, ale to buraczki akurat były robione trochę wcześniej, bo to jest dwie godziny gotowania i robiliśmy to dzień wcześniej. Ale generalnie składniki, jakie potrzebujemy, tak nie wiem, może coś więcej o mnie. dwadzieścia koron kosztowało to mięso, znajdujemy się teraz w Kopenhadze, żeby było śmieszniej. I robimy kotlety mielone po polsku. Mamy tutaj czterysta gram mięsa mielonego, yy, dwa jajka w zasadzie, chyba damy jedno, bo na pięćset gram powinno być jedno jajko, na kilogram dwa jajka, yy, pół szklanki wody.
Pomijając, że tu jest czterysta gram.
Też stwierdziliśmy, że damy tutaj taką ostrą papryczkę, żeby dodać trochę smaku. Yy, cebulka w zasadzie wystarczy jedna, ale możemy dać takie dwie małe, podsmażyć na patelce. Yy, i dwa ząbki czosnku. I generalnie to... A, i bułka tarta, żeby nie zapomnieć. I wiadomo, sól i pieprz do smaczku. No.
Jesteśmy z powrotem. Następnym etapem już jest pokrojona cebulka.
Tu już mamy pokrojoną cebulkę, ale przypomnijmy też, że dodaliśmy ostrą papryczkę tak do smaku, żeby było trochę...
Wrzucamy cebulkę na ostrą papryczkę i troszeczkę czosnku. Jest, zbliża się, zbliża się, yy, nadążamy tutaj.
Czosnek, tak, są dwa, ząb-, dwa ząbki, tak?
Więc wrzucamy to wszystko, żeby się zeszkliło na patelkę.
Tak, tu mamy rozgrzaną patelkę.
Dlaczego znowu zmiękczam? Yy, teraz ziemniaki.
Tu przygotowane ziemniaki.
dwadzieścia minut ziemniaki. Może troszeczkę na mnie, bo żebym miał tutaj.
No filozofii w tym nie ma dużej.
Ale ziemniaki dwadzieścia minut muszą być. Proszę, wrzucamy.
Wrzucamy je tu do garu.
Yy, wracając do naszego mięsa.
Wracamy do mięsa.
Otóż, takie mamy, takie mamy mięso. Dodajemy do tego jajeczko. Yy, trochę soli, trochę pieprzu.
Pieprzu i soli do smaku, tak.
Yy, co jest ważne. Trzy łyżki bułki tartej. Nie za dużo, nie za mało, żeby one nie były za bardzo.
O, one żeby się tak zbiły, właśnie żeby się nie kleiły tak bardzo i żeby, znaczy właśnie żeby ładnie się kleiły z nich takie pulpeciki nasze, ale...
Yy, dołożymy do tego też tamtą yy, cebulkę.
Tak, tylko cebulka właśnie, żeby była trochę podsmażona.
Ja tu nie chcę zabierać za dużego show, żeby yy, nie zabierać
Ty, z solą troszkę uwaga.
solą, uwaga, tak, solą uwaga.
No, wydaje mi się, że już styknie.
Wydaje się, wydaje się. Czyli trochę wody.
Może najpierw trochę to...
Może najpierw. I trochę pieprzu.
Trochę, proszę Państwa, zaczęłam się obawiać, czy to wszystko, ale nie, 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 jesteśmy jak najbardziej profesjonalistami w tym. E, e, e,
Tak, tak, tak. Jesteśmy... Za dużo pieprzu?
e. Trochę dużo pieprzu, bo jeszcze tam jest e, papryczka, która jest ostra.
Spokojnie, dobra. I tamta cebulka, która dojdzie...
E, proszę Państwa, bo też ważna oczywiście do naszego obiadu jest surówka. E, więc postanowiliśmy, tylko że to było już zrobione, buraki były gotowane już dwa dni wcześniej.
A do, do jakich państwa ty mówisz?
Nie, bo ja teraz doszło do mnie, że... Proszę Państwa, do, do, do kogo ty to mówisz?
No do nich.
A do kogo? Do widzów T V N-u?
No bo, no będą nas oglądać na YouTubie.
Pierwszy, no, nasza rodzina nas będzie oglądać. Nie obracaj, bo ja nie wiem później jak to obracić. Dobra, dziewciu, ty mogłabyś...
W każdym razie trzemy buraczki, które się wcześniej gotowały.
To chyba ja to trę. Tą cebulę mogłabyś...
No buraki to z dwie godziny, ponad dwie godziny się gotowały.
Dobra, cebu... weź tam zamieszaj tą cebulę, bo się...
Dobra, ty mi nie mów, co mam robić. I tu nasza cebulka słynna. Generalnie już możemy ją dodać do naszego mięsa i to wszystko teraz trzeba zmieszać.
Jeszcze raz powiedz, co jest w tym mięsie, co tam jest?
No i jeszcze raz, co mamy w mięsie? Jajko, trzy łyżki bułki tartej, zasmażona cebulka z, akurat u nas w naszym wypadku, ale to od Państwa widzimisię zależy. My daliśmy... Kurde, co my daliśmy? My daliśmy ostrą papryczkę.
Dobra, weź tu mieszaj, bo to zaraz stygnie. Boże, nie, nie mogę. Ty się...
Czyli co?
No mieszaj. Masz umyte ręce, nie?
Co?
Um umyłaś ręce?
Tak, umyłam ręce. Może mój chłopak to zrobi?
Nie no, weź, tylko...
Bo ja za bardzo y, jestem zbyt czysta.
Ja umyłem ręce, to zaznaczam.
Umył ręce, pokaż twarz, czy nie kłamiesz?
Tu kręć to mięso, ty kurde, Sonia.
Ty mi nie będziesz mówił, co mam robić i uważaj, żeby nie wyleciało ci, bo jesteś na wizji.
Nie. O Jezu. Nie, szczerze, wiesz co, bo ty też jesteś niemądra, że dałaś to do, do tego, a nie do, ym, do, na talerz, a nie do garnka. Dobra, weź zrób cięcie.
I właśnie nasza konsystencja robi się doskonała. To taki, taki yy, rozmiar mi chodziło, żeby nie były za duże, ani za małe również. Tu właśnie formujemy te kuleczki i maczamy oczywiście w bułce tartej. Tu już mamy przygotowane nasze ziemniaki gotowe. Tutaj mamy buraczki.
Sonia, ty nie mów, co mamy, tylko jak to doszło, jak to zostało zrobione. To jest program kulinarny.
No to mów, Tomasz.
Jezu, y, dzień dobry Państwu. <clears throat> To mówię ja, Zdzisław Jarząbek. Y, dobra, o co chodzi? Kotlety, wasza produkcja przebiegała... <clears throat> Nie, dobra, od początku. Urodziłem się we Wrocławiu. Nie. Kupiliśmy kotlety mielone netto, czterysta gram. No i bardzo prosto zostało to zrobione. Obejrzeliśmy tysiąc pięćset filmików na YouTubie, jak to, <laughs> jak to zrobić te kotlety mielone. Yy, no i zostało to...
Proszę tu spojrzeć. Nasze kotleciki już przypieczone. Ja trochę na początku dałam duży gaz, a teraz trochę zmniejszyłam. Yy, aha, tu zmniejszyłam.
Akurat to ja zniszczyłem.
Aha, tu trochę za bardzo został zmniejszony. Trzeba trochę zwiększyć.
Ale kotlety jak wyglądają?
Kotlety wyglądają idealnie.
Ziem...
Ponieważ nie mamy tradycyjnej...
Ziemniaki z Polski gniecione.
Tak, nie mamy tradycyjnej ugniataczki do ziemniaków, używamy butelki od wódki.
No nie, nie, ale to jest nieważne, czym to, czym to gnieciesz.
To nieważne czym.
Ważne czym, jaki jest efekt końcowy.
I oto gotowy nasz niedzielny polski obiadek. Buraczki, ziemniaczki mielone. Pyszne.
Delicious.
Proszę Państwa, jeśli będą Państwo myśleli, oczywiście można sobie zjeść do tego ogórki. Ale buraczki, ogórki, cokolwiek. Dziękujemy. Sonia i Grzegorz. Co powiesz, Grześ?
Było bardzo, bardzo dobre. Tam się jeszcze na jutro robią na kanapki, kotlety mielone do pracy, a tutaj, proszę Państwa,
Ostatniego kęsa wziął!
tutaj nie ma żadnej ściemy.
Tu nie ma ściemy, prawdziwy polski obiad niedzielny.
Zapraszamy do polubienia naszej strony, tylko że musimy ją założyć.
Cooperation is this relationship is awesome. Dzień dobry, właśnie nagrywamy filmik.
No kurwa, ja sram!
Za chwilę będzie program kulinarny.
Ty no wyjazdowa.
To jest jeden z bohaterów.